Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii wprowadzającej do Farming Simulator dwadzieścia dwa. Oczywiście na tej serii gramy na francuskiej mapie, czyli Haut-Beyleron. Następny dzień, w sumie następny miesiąc, ponieważ jak na razie miesiąc tutaj ma jeden dzień, czyli mamy wrzesień, już jest presja czasu. E, jak widzicie, kombajn jest brudny, tak więc pierwsza inwestycja przed nami. Będziemy za chwilę zakupywali rzeczy. E, I nie będzie to żadna maszyna. Najpierw kupimy jednak myjkę. Myjkę, bo, ponieważ to myjkę potrzebujemy i znajdziemy ją tutaj w kategorii w budynkach, w narzędziach. I jest to taka sama myjka, którą już dobrze znacie ze wcześniejszych farmingów. E, ja zawsze liczę na to, że tego typu budynki, jak tutaj, chociaż albo na przykład takie narzędzia, maszyny, wraz z nowym farmingiem one się zmienią. No jak widzicie, tutaj Giants nie wykorzystał chyba tej okazji, żeby zmienić tą myjkę, tak więc dalej mamy myjkę taką, którą mieliśmy chociażby w dziewiętnastce, tak? No, no i dobrze, tak więc sobie musimy umyć kombajn. Kombajn jest taki brudny z racji tego, że wykonywałem... O, fajnie to wygląda. Z racji tego, że wykonywałem misję w poprzednim odcinku, troszeczkę narzekałem, że takie małe pieniądze będę miał z tej misji. Nie było aż tak źle, szczerze mówiąc, z racji tego, że e, sprzedałem jeszcze nadwyżkę rzepaku e, i mało tego, mam jeszcze siedem tysięcy litrów rzepaku przywiozłem, tak więc całkiem nieźle wyszło. E, z tego co pamiętam, te pole, które tutaj było młócone w poprzednim odcinku, e, to tam była pszenica i tylko jedenaście tysięcy litrów, tak więc to nie było aż tak dużo. E, no i jeszcze zebrałem sobie znajdźkę. I chyba tak będzie, że jeżeli będzie mi brakowało tutaj trochę pieniędzy, to pójdę sobie gdzieś tam, znajdę jakąś znajdźkę i dostanę pięćdziesiąt tysięcy. E, dzięki temu będzie mógł, można tutaj eksperymentować. Jeżeli chodzi o znajdźki, e, zrobiłem poradnik. Link do, e, w prawym górnym rogu poprowadzi Was do tego poradnika, w którym jest wytłumaczone, gdzie znajduje się pięćdziesiąt kadridży z grami i każdy, każdy ka-, kadridż, który znajdziecie, e, to jest dodatkowe pięćdziesiąt tysięcy. Tak więc w prawym górnym rogu ten link powinien się pojawić. Dobra, kombajn za chwilę tutaj zaparkujemy i następną rzecz, z racji tego, że już jest późno, o, wiecie jakie mam hobby? Pierwsze takie hobby farmingowe to codziennie jak wchodzę tutaj, jak przewijam czas i jest nowy miesiąc, to sprawdzam sobie, e, sorry, to. No i teraz niestety w tym miesiącu nie ma zbyt ciekawych rzeczy. Szukam rozsiewacza do nawozów, ponieważ będę musiał dzisiaj rozpocząć, e, nawozić. Nie tyle nawet nawozić, co potrzebuję nawieść, przywieźć wapno, z racji tego, że tutaj standardowo, kiedy rozpoczynałem rozgrywkę, nie było tutaj wapna. Ja sobie go włączyłem, w związku z tym te cztery, te trzy pola, sorry, które mam, no to muszę nawieźć wapnem, żeby tutaj coś zacząć, e, żeby nie być stratny. Na zimowy, w zimowym okresie pra-, planuję tylko siew z tego co mi się wydaje, rzepaku, ponieważ tutaj mamy sezony włączone, to na tych sezonach wychodzi tak, że tak, rzepak będzie trzeba posiać teraz, być może jeszcze e, nie, tylko rzepak, e, później w następnym, e, na wiosnę polecimy sorgo, bo to nowa uprawa i być może jakaś inna, być może soja albo coś takiego. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, tak więc y, w związku z tym będę musiał nawieść. No, jak widzicie, maszyny typu... Trochę jest bieda, jeżeli chodzi o rozsiewacze do nawozów, bo raz, że jest ich mało, tylko tak, gdzie one są, bo teraz nie jestem przyzwyczajony, z powrotem będę się musiał przyzna- przyzwyczaić do tego układu. Raz, że jest ich mało, one są dosyć drogie, no tu mam rozsiewacz, ale on na przykład wapnem, nie, tutaj nie, nie będziemy mogli rozsiewać. Mógłbym kupić tego Bredala, którego pamiętamy ze, z poprzednich farmingów i tego też. No on kosztuje czterdzieści pięć tysięcy i sobie tak myślę, że chyba go wypożyczę. A wypożyczę go w związku z tym, że zrobię sobie misję jeszcze dodatkowo, żeby jakoś to mi się zwróciło. I zauważyłem, że na polu czterdzieści dwa, które sąsiaduje z moimi polami, jest właśnie misja na nawożenie. No i sobie e, nie pożyczam, tylko przyjmę kontrakt. Dzięki temu te wypożyczenie troszeczkę będzie dla mnie bardziej do zaakceptowania. Trochę tych rozsiewaczy brakuje i tutaj gdzieś mam, y, chyba jeszcze widziałem taki rozsiewacz lemierz, a gdzie jest ten sprzęt zimowy? O, tutaj sprzęt zimowy, tutaj powinien być, ale ten jest tylko i wyłącznie, wydaje mi się, do soli. Zobaczcie, on osiem tysięcy kosztuje, dwa tysiące litrów. Szerokość może nieduża, ale w moim przypadku to by było całkiem fajnie. A wydawać teraz na taki rozsiewacz, który... Tak więc poluję teraz na rozsiewacz, jeżeli chodzi o... A, bo jeszcze nie wynająłem. Jeżeli chodzi o maszyny. Pierwsza rzecz, to chciałbym chyba mieć rozsiewacz. Ewentualnie pług potrzebuję, bo będę musiał te pola przeorać. Chociaż nie do końca będę orał. Dobra, lecimy sobie, bo tutaj widzę, że nic z tego. Będę musiał jednak wypożyczyć. Wypożyczymy sobie tego Bredala, dobrze wam znanego, z racji tego, że no on był wcześniej, we wcześniejszych farmingach, tak więc spoko. Nie wiem, czy te tarcze będziemy tu stosować. Nie, spokojnie. Wypożyczymy go sobie. No i lecimy. W sumie wypadałoby chyba czas spowolnić. Ale ta, i tak lecimy na jedynce, tak więc spoko. Sklep jest niedaleko, tak więc szybciutko podjeżdżamy. Podłączamy sprzęcik i kupujemy sobie. I teraz tak, sprawdzimy ceny, bo tutaj jest chyba różnica. Tak, widzę, że tutaj nawóz, bo najpierw kupimy oczywiście nawóz. I teraz mamy nawóz w Big Bagach. Zaraz sprawdzimy. Tu tysiąc dziewięćset za tysiąc litrów, a Big Bagi, jeżeli sobie zobaczymy, no to jest, y, sto euro mniej. Tak więc sobie weźmiemy taki Big Bag najprawdopodobniej, co nie? Dobra, weźmiemy sobie taki Big Bag i kupimy. Zasypujemy. W-, najprawdopodobniej więcej kupię. Wydaje mi się, że można by więcej kupić. Tak, będąc tutaj kupię więcej, e, w tym Big Bagu. Jeżeli, e, jeżeli coś zostanie z nawozów, to oczywiście to sobie po prostu wyładuję to na gospodarstwie, nie? I zresztą nawozy będą mi potrzebne, mm, bo wiadomo, że za chwilę będę też nawoził. Więc ewentualnie sobie poczekam na, na wiosnę. Tak jak mówię, będę teraz polował na jakiś tańszy rozsiewacz do nawozów. E, jak gdyby chyba nie przewiduję, żebym chciał używać tutaj modyfikacji z racji tego, że ewentualnie takie modyfikacje, które są na ModHubie wydawane przez Giants, ewentualnie tak chciałbym, ponieważ no tak jak mówię, ta seria jest taka bardziej testowa, tak więc chciałbym po prostu używać tych, e, tych maszyn, które są dostępne w grze i p-, p-, próbować tu jakoś sobie poradzić, e, z tymi maszynami, gospodarując tutaj w taki sposób. E, wziąłem sobie tego Valmeta, ponieważ Valmet, e, najprawdopodobniej jest, e, no mam już dwóch kandydatów do moich ulubionych ciągników. Tak się często składa w farmingu, że maszyny startowe w poszczególnych farmingach stają się później moimi ulubionymi ciągnikami. Tak było chociażby w przypadku trzynastki, piętnastki, siedemnastki, dziewiętnastki również, no i teraz dwadzieścia dwa. Naprawdę bardzo silni, silne dwie kandydatury, aby, e, właśnie zostały dwie, dwie bar-, dwa bardzo ciekawe ciągniki, e, które mogą zostać moimi ulubionymi. To jest właśnie ten Valmet, którym jadę, i jeszcze jeden taki John Deere, który jest, m, traktorem, e, startowym w Farming Simulator dwadzieścia dwa na mapie o, y, amerykańskiej, czyli Elm Creek. Zobaczcie, jaka jest sytuacja. Ja mam tutaj wjechać, taka kukurydza wysoka. No ale to w farmingu niestety, zobaczcie, no i będziemy tutaj nawozili. Czy to jest czterdzieści dwa? Nie, to nie jest czterdzieści dwa, sorry. Tutaj jest podświetlony z boku. Ale się pom-, no też tutaj, no dobra, w słonecznik podjeżdżamy. Szkoda, że takich rzeczy tutaj jest dopuszczalne w farmingu. Takich rzeczy, no nie, nie wiem, czy, czy one powinny być, nie? Moim zdaniem nie powinno być takich rzeczy, jak nawożenie w taki sposób na, e, na sp-, polu słonecznika, kiedy on już taki wysoki jest, nie? No, Są pewne ograniczenia w farmingu, niektóre rzeczy się nie zmieniły i y, to jest coś takiego, że ja już to troszeczkę sobie pograłem i powiem wam, że wizualnie ta gra naprawdę bardzo zyskuje. Nawet na pewnych aspektach, jak animacje i tak dalej. Tu niestety nie widzicie tych animacji. To są naprawdę, to jest bardzo, bardzo ładne. Aż nawet zbyt ładne. Zwierzęta po prostu wyglądają zbyt ładnie, jak na zwierzęta takie, e, które są na farmach, nie? Te owce wyglądają tak idyliczne, e, tak czyściutkie są, takie ładne jak w bajkach dla dzieci, tak? Tak więc, y, no dobra, jest jak jest. Nie narzekamy, bo no, po prostu ładnie wyglądają, no to, to okej, spoko. E, ale mam takie wrażenie, że aż zbyt ładnie. Natomiast jeżeli... I dlatego jest takie pierwsze, wszyscy się zachwycają, ja również, że graficznie bardzo ładnie wygląda gra, dźwięki, no bomba, no jestem naprawdę pod dużym wrażeniem jak te dźwięki tutaj. E, ale jak zaczynamy tak drążyć i to widzimy niedoróbki pewne, nie? Tak więc tutaj no coraz więcej rzeczy podczas rozgrywki, tak? Wychodzi, że to nie do końca jest fajne, ale są niektóre takie rozwiązania, że naprawdę, naprawdę, no zachwyciłem się niektórymi rzeczami. Podejrzewałem, że może być to w Farming Simulator dwadzieścia dwa zrobione, a w szczegółach to będę wam tłumaczył na poradnikach. Właśnie będę po-, przedstawiał wam ciekawe takie rozwiązania, które są w Farming Simulator dwadzieścia dwa, czy to związane z maszynami i bardzo ciekawe ich za-, zastosowanie, czy też po prostu z samymi mm, mechanikami albo funkcjami, które zostały tutaj dodane w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Pozwoliłem wam troszeczkę posłuchać tych dźwięków, bo rzeczywiście Farming Simulator dwadzieścia dwa wiele osób się zachwyca dźwiękami i ja jestem również tego zdania, że dźwięki w tej grze są naprawdę bardzo fajne. Zresztą za-, zastanawiam się, żeby nie stworzyć taką serię, w której nic nie będę mówił, żadnej muzyki nie będzie w tle, tylko i wyłącznie będziemy mogli posłuchać sobie tych maszyn. Bo zarówno ciągniki, jak i, e, nie wiem, przy-, przyczepy, czy inne maszyny, ich dźwięki są naprawdę bardzo fajne. Tutaj już praktycznie kończymy wapnowanie. Musiałem jeszcze pojechać, e, żeby dokupić trochę wapna. Ciekawa sytuacja. Widzicie, tutaj jest na pole, to jest pole startowe. Ono jest w takim stanie na, na samym początku, czyli no gotowe, no jakby po żniwach. I tutaj nie ma chwastów. Natomiast pole, które w poprzednim odcinku, o tam, tam daleko, e, w poprzednim od-, e, odcinku muciłem, okazuje się, że tam rosną chwasty takie dosyć wysokie. Nie wiem dlaczego tutaj nie ma tych chwastów, a tam są po prostu. Dobra, lecimy sobie jeszcze tutaj.
E, tak więc taka sytuacja. Z drugiej strony zastanawiałem się, czy tamte pole też będę nawoził, znaczy będę wapnował i zdecydowałem się, że nie będę w ogóle wapnował, bo gdybym je powapnował, no to musiałbym je uprawić, w tym sensie, że kultywatorować, czy jakiś, jakoś uprawić to, tak, przed siewem e, wypadałoby, chociaż mam siewnik z broną, e, tak więc chyba sobie bym to zostawił tak, ale no, no przed siewem wypadałoby to jakoś uprawić też. Tak więc zostawimy sobie, nie będziemy tam nawozili, nie będzie też e, tam orki, ponieważ gdybym teraz zaorał tamte pole, no to wyszłyby kamienie. Należałoby te kamienie usunąć i tak dalej, i tak dalej. Nie mam na to czasu, ponieważ, tak jak mówiłem na samym początku, u mnie miesiąc to jeden dzień. Za chwilę zresztą to y, zmienię i przestawię sobie tą długość. Y, tutaj jeszcze jedną taką rzecz, zobaczcie, te pola y, no nie są tak dokładnie jak gdyby tutaj y, zawapnowane, mimo tego, że to nie jest coś takiego, że ja nie to odjechałem za daleko od krawędzi pola, nie, po prostu tak pole tutaj ma, że, że po prostu jak gdyby szersze jest niż ta szerokość robocza. Nie wiem, tak to dziwnie wygląda i na tamtym polu wcześniejszym też tak wyglądało. Dobra, lecimy sobie to rozładować. Tak więc na tym polu będziemy za chwilę siać rzepak, z racji tego, że no rzepak chciałbym posiać, a nie będę tam orał, ani nie będę na, nawoził, znaczy nie będę tam wapnował, z racji tego, że no tak słabo by wyglądało, jakbym po wapnowaniu od razu, że wapno by leżało, ja bym tam sobie siał rzepak i tak, tak więc to sobie odpuścimy. Zresztą to jest taka seria testowa, będę tutaj pewne rozwiązania testował e, i to akurat bardzo fajnie się wpisuje w to, co chciałbym zrobić. Dobra, tak więc jedna rzecz, dosyć też ciekawa, troszeczkę naiwna rzecz. Ja kupuję tutaj, na przykład kupiłem nawóz w big bagach. Zobaczcie, jak rozładuję sobie, rozładuję sobie big ba-, znaczy siewnik, rozsiewacz, to one już nie są w big bagach, tylko czymś takim, a mianowicie w paletach. Ale tak po prostu działa, tak działają te mechanizmy. Dobra, zresztą wiecie co? Ja zdecydowałem się, że nie pojadę teraz y, oddać tego sprzętu, tylko z racji tego, że tego nawozu to jeszcze trochę mam i to fajnie, to jest też nowość w farmingu, że podchodzicie i widzicie, ile tego jest. Jest dosyć dużo, bo ja kupiłem dwa tysiące litrów, e, zrobiłem tamte pole i zostało mi półtora tysiąca, tak więc zastanowiłem się, czy by nie wykorzystać ten fakt, że mam wypożyczoną, wypożyczony sprzęt, z racji tego, że zrezygnowałem z tam z uprawy i za chwilę siać będziemy po prostu mogli pod tym rzepakiem. Zdecydowałem się, że te półtora tysiąca to za chwilę poleci sobie, polecę sobie z innymi, e, innymi tutaj kontraktami. Zresztą zaraz zobaczymy, jakie są kontrakty dodatkowe.
E, e, to nie tutaj. Cały czas się mylę, bo te menu są takie duże, nie? Dobra, kontrakty na nawożenie. Czy są? Nie, no musi być. Dobra, to ja sobie tutaj znajdę, zrobię sobie te kontrakty. No i za jakiś czas wrócę. Rozpocząłem siewy, siemie, siejemy tutaj rzepak i tak jak wcześniej mówiłem, tutaj powinno być zaorane pole i powinno być zawapnowane. Ale tak jak przed chwilą tłumaczyłem, e, gdybym tutaj zaczął orać, to wyszłyby kamienie. E, gdybym wa-, zaczął wapnować jeszcze, to trzeba później, nawet wapnowanie to trzeba to jakoś później wymieszać, żeby to miało, chociaż, e, tutaj ten siewnik ma bronę aktywną, niemniej jednak zdecydowałem się, że tutaj nic nie będzie nawożone. Jeszcze teraz taki myk, zaraz zobaczymy. Nie, nie udało mi się. Nieraz, y, chodzi o to, że, o właśnie, bo tutaj jest, zobaczcie, tak troszeczkę taki śmijak zrobił. Chciałem zobaczyć, y, bo często robię coś takiego, e, kiedy sobie u-, używam pracownika, tylko większość ludzi narzeka na pracownika takiego standardowego, a ja często go używam przy nawrotach, nie? Sobie go puszczam w ten, w taki sposób. O, że, żeby on mi po prostu tylko ładnie tak idealnie nawrócił, tak? O, okej. On mi teraz nawróci, ja go wyłączę, ustawi, maszynę wjedzie, ja go wyłączę, później wciskam, że ja jadę i tyle, spoko. Tak więc tutaj jest taka s-, tego typu sytuacja, że mm, no nie będę tam nic robił. Jak widzicie, wykonałem tę misję i w sumie mój stan konta niewiele się zmienił od momentu, kiedy rozpocząłem ten odcinek. Jak rozpoczynałem, miałem sto sześćdziesiąt tysięcy, teraz mam sto pięćdziesiąt siedem, a przecież kupiłem, e, nasio-, może nie nasiona, ale nawozy, wapno, e, no i kupiłem, e, myjkę. Tak więc, e, w sumie jest ok. Wiadomo, jeżeli ktoś gra na sezonach, czyli na cyklach sezonowych, to z wydawaniem pieniędzy trzeba troszeczkę tak uważać, zwłaszcza na samym początku, bo tutaj o wiele dłużej trwa sam proces zarabiania. Znaczy te żniwa są rzadziej po prostu i jeżeli wydacie wszystkie pieniądze na samym początku, to później nie jest fajnie, bo nie macie tych pieniędzy, zaczynacie się zadłużać, e, trzeba te długi spłacać i tak dalej i się to wszystko nakręca, nie jest fajnie. Tak więc ja radzę wam troszeczkę na samym początku uważać z tym, jak inwestujecie i tak dalej, żeby po prostu mniej inwestować. Lecimy sobie cały czas na pracowniku, to pracuje pracownik. E, Ja za chwilę, wiecie co, zdecydowałem się, e, że zmienię sobie długość miesiąca. Tak, miesiąca, a nie sezonu. To już, e, przed, e, przed premierą, jak gdyby zaczynałem właśnie uczulać was, żebyśmy odeszli od tego, że mówimy o długości sezonu, a przeszli na długość miesiąca. Farming Simulator dwadzieścia dwa, e, gdzie mamy cykle sezonowe, jednak my ustawiamy sobie długość miesiąca i tu powoli trzeba się przyzwyczaić. Dlaczego chcę sobie zmienić, wydłużyć tą długość miesiąca? Ponieważ mm, nie tyle, że się spóźnię z czymś, Tyle tylko, że chciałbym sprawdzić, czy będę miał więcej możliwości, więcej szans kupić tańszy sprzęt. Bo wydaje mi się, że tutaj co dnia się zmienia ta ilość tych dostępnych nowych sprzętów, może nie tyle nowych, ale z, ze zniżką. Tak więc wczoraj był sierpień, ale z racji tego, że miesiąc trwa tutaj jeden dzień, to dzisiaj mamy wrzesień i w ciągu jednego miesiąca miałem tylko jedną jak gdyby ofertę tych maszyn ze zniżoną ceną. Jeżeli bym sobie na przykład wydłużył miesiąc do trzech dni, czy to oznacza, że w jednym miesiącu będę miał trzy możliwości zakup, trzy nowe paki? Jeżeli tak, no to w sumie dlaczegoż by nie? Mógłbym to coś takiego zastosował. W tym momencie chciałbym kupić pług, być może używany, i chciałbym kupić na pewno siewkę, bo na siewce, czyli na rozsiewaczu, można nieźle zarobić na kontraktach. Tak więc to chciałbym zrobić i na pewno jakieś wały, maszynę do zbierania kamieni, bo też będzie to potrzebne. Tak więc to wszystko być może używane maszyny chciałbym kupować. No i dzięki temu, że być może będę miał więcej opcji, częściej w ciągu miesiąca będę miał nie, nie po prostu tylko trzy maszyny, czy tam cztery, takie tańsze, tylko na przykład dwanaście albo szesnaście, to może jeżeli będę miał szczęście, to mi się trafią akurat takie maszyny, których potrzebuję. Dlatego za chwilę sobie zmienię długość miesiąca i to jest tutaj chyba w tych opcjach. Tak, i tutaj zamiast jeden dzień ustawimy sobie po prostu, no nie, powiedzmy trzy dni. Zobaczymy, jak to będzie. Te trzy dni, one mi wejdą, już teraz się nie zmieni długość miesiąca. Ja tu sobie zapiszę to. Oczywiście już teraz w tym momencie ta długość miesiąca mi się nie zmieni. Kiedy skończy się tutaj ten dzień, to wrzesień już zakończy się. Będzie październik, ale październik będzie miał już trzy dni. Jeżeli w październiku zdecyduję się, że chcę jeszcze bardziej wy-, wydłużyć ten miesiąc, no to y, znowuż te zmiany wejdą, ale w listopadzie. Jeżeli chciałbym zmienić długość i zmniejszyć, to one też y, zmniejszą się, ale w następnym miesiącu. Tutaj też y, ludzie mówią często, że nie, żeby nie, nie stosować tych dłuższych dni, bo trzeba przewijać czas. No nie, niekoniecznie trzeba przewijać czas. W Farming Simulator dwadzieścia dwa mamy tą opcję, że możemy teraz sobie spać w domu, powiedzmy, kiedy chcemy i na jaką długość chcemy dnia. Tak więc y, można wykorzystywać to, niekoniecznie wciskać tutaj opcję, żeby przewijać czas o sto dwadzieścia, nie? Tylko w tym momencie, kiedy y, potrzebujemy, no w takim przypadku jak ja nie mam zwierząt, nie mam szklarni i innych takich rzeczy, no to spokojnie mogę to zastosować sobie i będę właśnie chciał w październiku przypolować na tego typu maszyny, jakim pług jest.
Może wały. One są bardzo drogie, a one by się mi tutaj przydały. No i rozsiewacz do nawozu chciałbym takie rzeczy kupić sobie. Tak więc lecimy sobie tutaj z tym siewem. Podejrzewam, że nasion mi wystarczy. Cały czas na pracowniku jadę, żeby po prostu skupić się <laughs> na tym, co chcę powiedzieć, a nie na jeździe. I szczerze mówiąc, tutaj pracownik, no, mieszane takie uczucia. On na pewno, wydaje mi się, że prac-, pracuje lepiej niż było to w dziewiętnastce, chociaż oczywiście większość z was twierdzi, że na polu tak samo się zachowuje. No nie do końca, może na pewno to jest duży, duży, duży skok dla tych, którzy grają na konsolach. No dla tych, dla takiej osoby, jaką jestem ja, to ten pracownik no jest taki jeszcze uczniem w podstawówce, jeszcze w pierwszej klasie jest, tak? Czy tam w drugiej klasie. Mam nadzieję, że dojrzeje do tego, że kiedyś będzie maturę zdawał i będzie naprawdę w tej grze podstawową, podstawowej y, pracownik będzie taki bardziej zaawansowany. Na razie on robi takie podstawowe rzeczy. Tak jak mówiłem, dla osób, które nie mają, nie mogły mieć wcześniej, w wcześniejszych farmingach, y, nie, nie mieli takiej możliwości, aby korzystać z modyfikacji, no to jest na pewno duże udogodnienie. W moim przypadku, kiedy ja używałem tego zaawansowanego pracownika, jakim był Courseplay, no to jak gdyby mm, widzę różnicę, że ten pracownik jeszcze musi tutaj troszeczkę Giants nad nim popracować, to nawet nie troszeczkę, ale jeszcze dosyć dużo. Najważniejsze jest, że po prostu ten pracownik, on już jest bardziej użyteczny. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Spotykamy się we wrześniu, nie? Już w październiku i zobaczymy. Zresztą piszcie w komentarzach, czy to zadziała, czy dobrze sobie wykminiłem, że właśnie jeżeli wydłużę sobie ten y, miesiąc, to będę miał więcej możliwości, y, żeby zakupić ten sprzęt w przecenie, czy też nie. Aha, tu jeszcze wrócę na samym końcu do jeszcze jednej rzeczy. Nie podoba mi się w tej, y, w tej grze to y, i liczyłem na to, że w Farming Simulator dwadzieścia dwa będę mógł używać znaczników. No w tym momencie, gdybym użył znacznika, to by tutaj się zaczęła robić mała tragedia, ponieważ te znaczniki tutaj zaczęłyby wyorywywać, wyorywać, sorry, duże kamienie, ponieważ tutaj się pokazywała po tych znacznikach tekstura orki. Tak więc chyba w dziewiętnastce, jak na razie, jeżeli to nie będzie poprawione, to raczej nie będziemy używać tych znaczników, no bo no, to wtedy wiązałoby się, że tutaj jakieś hamulce będziemy wyorywali tymi znacznikami. No to nie, to tak jak mówiłem, no ładnie wygląda ta gra wizualnie, ale jak w szczegółach sobie popatrzycie, to czasami takie kwiatki, no w postaci, a tutaj może nawet nie kwiatki, tylko bardziej takie kamienie czasami się pokazują. Tak więc w tym odcinku to wszystko, spotykamy się w październiku. Pozdrawiam, Anton.